Klaudia z Rolnik szuka żony pochwaliła się nowym zdjęciem. Czyżby zdradziła za dużo? Klaudia z Rolnik szuka żony opublikowała nowe zdjęcie z wycieczki, dodając do niego wymowną grafikę. Czy to oznacza, że uczestniczka 9. edycji znalazła miłość w programie i przez przypadek zdradziła za dużo? Zobaczcie nowe fotografie Klaudii z Rolnik szuka żony. Klaudia z Rolnik szuka żony 9 jednak znalazła miłość? Uczestnicy 9. edycji Rolnik szuka żony w programie biorą udział w pierwszych randkach. Co więcej, w show nawet padają poważne deklaracje. Tymczasem w rzeczywistości bohaterowie miłosnego hitu TVP już dawno zakończyli przygodę z programem i stają się coraz bardziej aktywni w mediach społecznościowych. Ostatnio Klaudia z Rolnik szuka żony pochwaliła się na Instagramie prywatnymi zdjęciami z wyjazdu i widać na nich, że jest naprawdę szczęśliwa. To nie wszystko. Piękna blondynka dodała na fotografii wymowną emotikonę w kształcie serca, zrobionego z rąk. Zobaczcie to zdjęcie. Do tej pory w programie Klaudia okazywała największe zainteresowanie Walentynowi, ale w kolejnym zwiastunie Rolnik szuka żony widać, że rolniczka prawdopodobnie ma jakieś wątpliwości i zdecydowała się zapytać swojego kandydata, czy faktycznie widzi swoją przyszłość w jej gospodarstwie. Tymczasem internauci nie mają wątpliwości, że powinna wybrać Konrada, który zdaniem widzów najbardziej do niej pasuje. Sądzicie, że Klaudia znalazła miłość w 9. edycji Rolnik szuka żony? Do tej pory pojawiały się zupełnie inne sugestie na ten temat.
अरे ये चंपा, अरे ये पुष्पा, ए आरती, सुनत बाड़ू? अरे इ लोग देखा कुछ ना ले आइल बड़न हो, बस बड़की बड़की हकता रहन हो। तनी लोग के कुछ सुनावे के बा, सुना। बड़ी बड़ी बतिया से बड़ा तोहके जननी हो।